Dobry wieczór, koleżanki i koledzy. Kuba Jankowski z kanału Aquapasja kłania się serdecznie. Obrazek, jaki macie teraz przed oczyma, to moja menażeria w zdecydowanej większości pochłaniająca fragment tabletki ze spiruliną. Szczególnie otoski upodobały sobie taką formę pokarmu, no i przyjmują ją z nieodpartą chęcią. Nie gardzą tą tabletką spirulinową również moje lorikarie, które już prawie są u mnie rok. Wypiękniały bardzo. Dwa dorodne okazy. Nie wiem, czy to jest parka, czy to nie jest parka. Możliwe, że to parka, bo jakoś nie leją się między sobą, a łączy je wielka przyjaźń. Są zawsze razem. Widzicie jeszcze moje krewetki i te filtrujące, i te amano, no i wszędobylskie bystrzyki Amandy, które tutaj sobie śmigają i wyżerają co lepsze kąski spirulinowej tabletki. Tutaj jeszcze widać obok ogonka otoska tyłek krewetki Blue Bolt, która się jeszcze ostała, jakiś niedobitek, ale jest, no i żyje, i to najważniejsze. Nie wiem, czy w tym całym gąszczu, w tej zgrai ryb uda mi się wypatrzeć moje dwa najnowsze egzemplarze, dwa najnowsze nabytki, czyli parkę pielęgniczek Borelli. O nich już wspominałem, mam je kilka dni. Są to rybki tyle piękne, ile nieśmiałe i nie chcą tak na zawołanie się pokazywać, jak to na przykład miały w zwyczaju pielęgniczki Ramireza albo pielęgniczki Kakadu, a borelki są bardziej skryte, wolą przebywać w tym moim gąszczu akwarystycznym i za bardzo nie mają ochoty pokazywać się przy przedniej szybie, przynajmniej na razie. Tutaj widzicie jednego neonka zielonego, jaki się został Z grupy neonów, które u mnie swego czasu pływały, a niestety, jak wiecie, wytłukła je ospa. Ale chyba neonkowi wydaje się, że jest bystrzykiem, no i trzyma się z tą gromadą bystrzykową. Wypatruję, wypatruję cały czas w tym gąszczu pielęgniczek boreli, ale niestety ani samca, ani samiczki tutaj nie widzę, więc chyba ich na tym filmiku nie uświadczymy. Mam nadzieję, że za jakiś czas nabiorą te piękne rybki śmiałości, no i będzie można je troszkę łatwiej sfilmować i Wam je pokazać. Być może nakręcić jakiś filmik w stylu przedstawienia tego gatunku, bo to ryby bardzo piękne, no i też jak wszystkie pielęgnice bardzo, bardzo ciekawe. Moi kochani, tak akwarium prezentuje się. Może zrobię jakieś oddalenie. Tak akwarium prezentuje się w całej okazałości. Myślę, że jest nieźle. Kochani, życzę miłego wieczoru. Cześć!